Światło nadziei zabłysło nad ludem pracującym miast i WSI. Oto cały postępowy świat obiegła informacja, że niegasnące słońce Peru Donald Tusk gotowy jest wrócić do kraju i założyć nową, lepszą partię. Taka jest dziejowa konieczność, bo sytuacja w kraju jest coraz gorsza. Terror kaczystowski narasta. Liderzy Komitetu Obrony Demokracji sądzeni są w pokazowych procesach, a działalność kabaretowa opozycji totalnej nie przynosi oczekiwanych rezultatów. Każdy natomiast wie, że Kaczyński boi się Tuska jak wyborcza Dumy Narodowej. Tylko niegasnące słońce Peru może ocalić polską demokrację. Zresztą już sama wiadomość o powrocie prezydenta Eurosojuza wprowadziła niemały popłoch w szeregach reakcji. Dowodem na to jest m.in. próba wprowadzenia tzw. opłaty paliwowej. W taki oto sposób partia kaczystowska próbuje się ratować, wykorzystując jedną z największych zdobyczy epoki tuskowskiej, czyli ukryty podatek. Ta sztuczka jednak się nie uda. Nie od dziś bowiem wiadomo, że to, co wolno Tuskowi, to niekoniecznie Kaczorowi. By żyło się lepiej. By żyło się lepiej wszystkim.